Trzydziesty pierwszy rządek pracy i on w tym momencie jesteśmy w tej samej szerokości, nie zmniejszałyśmy, natomiast w kolejnym rządku będziemy sobie już zmniejszać. I zobaczą Panie, jak szybko zejdzie teraz szydełka, bo coraz będą węższe te rządki. Jedna krateczka pełna, potem kratki puste. dwa, cztery, sześć, moment, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć. Więc na początek robimy dwadzieścia pięć pustych kratek. Krateczki pełne. Wyszło ich osiem, a więc dwadzieścia pięć słupków obok siebie, cztery kratki puste, jedna pełna i tu dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście pustych krateczek. Jedna pełna, cztery puste, osiem pełnych, czyli dwadzieścia pięć słupków obok siebie. I ostatni element to dwadzieścia pięć pustych krateczek i jedna pełna na samym końcu. Więc tak naprawdę wzorek jest tylko tutaj, więc ja tylko tę część dla sprawdzenia pokazuję. A po brzegach mamy same krateczki puste. Oczywiście kratka pełna brzegowa nas obowiązuje. trzydziesty drugi rządek pracy. E, tutaj zmniejszam o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. Więc najpierw mam jedną pełną, dalej kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy. Tutaj wyszły jedna pełna, cztery puste. No i znowu kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a więc szesnaście słupków obok siebie. Dwie puste, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie i znowu kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć i jedenaście. I przechodzimy na lewą stronę robótki. Dwie krateczki pełne, dwie puste i tutaj mamy pięć, ale wolę zawsze sprawdzić. Tak, pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie, cztery puste, jedna pełna i dwadzieścia trzy powinny być. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy. Zgadza się. dwadzieścia trzy puste kratki, jedna pełna już na samym końcu. Także jeszcze sobie raz sprawdźmy. Tutaj wiadomo, same puste, więc to nas nie interesuje. Najważniejszy jest w tym momencie dla nas środek pracy. O, tak to wygląda. trzydziesty trzeci rządek i jesteśmy w tej samej szerokości na razie. W kolejnym rządku zmniejszamy. Mamy jedną krateczkę pełną i dalej kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden tym razem wyszło. I przechodzimy już, zaczyna się wzorek. Mamy trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, siedem krateczek pustych i znowu trzy pełne. Jedna pusta, jedna pełna i znowu kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście jest tych krateczek. I dalej jedna pełna, jedna pusta, trzy pełne, siedem krateczek pustych, trzy pełne, dwadzieścia jeden pustych krateczek i jedna pełna na samym końcu. Ale sobie jeszcze popatrzmy na całość, aby porównać ewentualnie. O. trzydziesty czwarty rządek. Zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony. I na początek jedna kratka pełna, dalej kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Po tych dziewiętnastu pustych robimy cztery pełne, a więc trzynaście słupków. I znowu mamy kratki puste, tym razem dziesięć. Dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. trzynaście krateczek pustych po środku, dwie krateczki pełne, dziesięć pustych, cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie i kratki puste. Jest ich dziewiętnaście, a na samym końcu jedna krateczka pełna. Także popatrzmy jeszcze sobie na spokojnie na cały rządek, jak on wygląda.
No i trzydziesty piąty rządek. Jeszcze jesteśmy w tej samej szerokości. Jest jedna krateczka pełna, dalej puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście tym razem. Trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, dwanaście krateczek pustych, jedna pełna i po środku chyba było trzynaście, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, tak, trzynaście krateczek pustych, znowu jedna pełna, dwanaście pustych, trzy pełne i na samym końcu kratki puste, dziewiętnaście ich wyszło i jedna pełna brzegowa. Także tutaj naprawdę niewiele się dzieje w tym rządku. O, cztery takie tylko mamy elementy wzoru w tych miejscach, a tak to cały czas puste krateczki. A kolejny rządek zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, no i z lewej strony. trzydziesty szósty rządek, no i tak jak mówiłam wcześniej, tutaj zmniejszamy o jedną kratkę z prawej, z lewej. I mam jedną krateczkę pełną, chyba osiemnaście. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście pustych. Tak jest. Trzy kratki pełne, więc dziesięć słupków, dziesięć krateczek pustych, później mam pięć pełnych, a więc szesnaście słupków i tutaj po środku dziewięć jest pustych. Tak, dziewięć pustych. I przechodzimy na lewą stronę. pięć pełnych, czyli szesnaście słupków, dziesięć pustych, trzy pełne, czyli dziesięć słupków, osiemnaście pustych, no i jedna pełna. Także tak to wygląda. trzydziesty siódmy rządek pracy i jesteśmy w tej samej szerokości. Jedna krateczka pełna, dalej puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście. Trzy kratki pełne, dziewięć kratek pustych, siedem pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie i tu po środku mamy siedem pustych. siedem pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki, a tutaj dziewięć pustych. trzy pełne, siedemnaście pustych. O nie, przepraszam, nie siedemnaście, osiemnaście pustych. Ja źle tutaj zrobiłam. Za wcześnie skończyłam. O, bo co dwa rządki przecież zmniejszamy. I dopiero krateczka pełna. Także dobrze, że zauważyłam, bo bym miała błąd. Tu trzeba się jednak pilnować, bo człowiek szybko, szybko robi. Jeszcze raz. Ostatni motyw. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście pustych. No i jedna pełna. Sprawdźmy sobie teraz, no z tej strony jest dobrze. Sprawdźmy sobie teraz całość. Tak to się prezentuje. Proszę bardzo. O, trzydziesty ósmy rządek. Zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej, więc jest jedna pełna. Dalej kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście pustych. Trzy krateczki pełne, osiem pustych. Trzy pełne, pusta, pełna, pusta, trzy pełne. I teraz jesteśmy po środku pracy. Pięć krateczek pustych. Trzy pełne, pusta, pełna, pusta, trzy pełne. Osiem krateczek pustych. Trzy kratki pełne. I teraz tutaj chyba było siedemnaście. osiem, dziesięć, dwanaście, tak, siedemnaście krateczek pustych i na końcu jedna pełna. Zerknijmy sobie jeszcze na cały ten rządek. O. trzydziesty dziewiąty rządek pracy. Na razie w tej samej szerokości jesteśmy, w następnym rządku zmniejszamy. I mamy jedną krateczkę pełną, dalej puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście pustych kratek. Dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie i dalej puste. Jest ich osiem. Trzy pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, trzy puste, dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków. I dalej krateczki puste, jest ich osiem, dwie krateczki pełne i dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście pustych, a na samym końcu jedna pełna. Popatrzmy jeszcze na cały rządek, jak on się prezentuje. O, Także tak to wygląda. czterdziesty rządek pracy zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej strony, więc na początek mamy jedną kratkę pełną, dalej kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście ich tym razem wyszło. Potem mamy dwie krateczki pełne i osiem pustych. Trzy pełne, czyli dziesięć słupków, trzy puste. Dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. Jedna krateczka pusta i tutaj jest środek pracy. Przechodzimy więc na lewą stronę robótki i na przemian dwie pełne, dwie puste, dwie pełne. Trzy puste, trzy pełne. Osiem krateczek pustych, dwie pełne i tu było szesnaście. szesnaście krateczek pustych i na samym końcu jedna kratka pełna, ale teraz sobie zobaczmy jeszcze raz cały rządek.